Oj, będziemy się krężyli, krężyli, bośmy nasze żytko dożeli, dożeli. Oj, dożęła go dzieweczka, dzieweczka. Oj, za jasnego słoneczka, słoneczka. Oj, dożno szyję nosiła, nosiła. I sto kopeczek złożyła, złożyła. Oj, dożnął ci go młodzieniec, młodzieniec. I kazał uwić nam wieniec, nam wieniec. Wokoło wianku, wokoło, wokoło. Gdzie była pszeniczka, tam goło, tam goło. Bo zerżnęliśmy pszeniczkę, pszeniczkę. Będziemy mieli muzyczkę, muzyczkę. Dadzą nam jadło, dadzą pić, dadzą pić. Żniwiarze będą się cieszyć, się cieszyć.
Szumiącym łanem pachnących zbóż, kwiatów naręczem, pieśnią skowronka, w bezkresie nieba omodlona, Matko Boska Zielna, bądź pozdrowiona. W sierpniowy słoneczny poranek na Twe ołtarze składamy żniwny dar, z ojczystych łanów zebrany. Złociste, brzemienne kłosy chlebem pachnące, kwiaty i zioła rozkwiecone, barwami tęczy grające. W dniu Twego święta, o Matko nasza, do Twego tronu modlitwy ślemy. Błogosław rolniczej pracy na tej rodzinnej, ojczystej ziemi, nad którą zapach żniwny jak kadzidło z naszą modlitwą i uwielbieniem w niebo ulata. Uświęć nasze dary, Matko Boska Zielna, Matko w niebo wzięta.
Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny trud, dar matczyny radosny ofiarny, zło na ziemi słońca płód. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, zło na ziemi słonecznego nieba. Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny trud. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń. Niech się krzywda i zdrada nie zdarzy, ziemio matko krzywdy broń. Sprawiedliwie dzielcie chleb ojcowie, łzy sieroce wołają i wdowie. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń.
Prosimy o odebranie chleba przewodniczącego Rady Gminy Borki pana Andrzeja Chojnackiego i wójta gminy Borki pana Henryka Mateusiaka.
Droga starościno, szanowny starosto, dziękujemy za ten piękny, pachnący bochen chleba upieczony przez naszych piekarzy ze zbiorów tegorocznych zbóż. Przyrzekamy, że będziemy go dzielili sprawiedliwie, tak aby w naszej gminie i naszej ojczyźnie nikt nie cierpiał głodu.
Serdeczne dzięki, Matko Boska Zielna, że nie zabrakło poprzedniego chleba. Niesiemy dzisiaj plony naszej ziemi, a za Twą pomoc wszyscy dziękujemy.